Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zamkniemy temat logo Stalowego Kanału. Mam nadzieję, że zamkniemy. Jestem pewny, że zamkniemy, ponieważ już naprawdę niewiele nas dzieli od tego, aby ten projekt ujrzał światło dzienne. Jeżeli chodzi o budowę stelaża, no cały czas to montaż tych liter cały czas był jedną wielką niewiadomą. Miałem zupełnie inne plany, a jeszcze inaczej to wszystko zbudowałem. I powiem Wam szczerze, że dobrze się stało, ponieważ rozwiązanie to, które tutaj jest zastosowane, pozwala mi w późniejszym czasie na modyfikację tego loga. Będę mógł przestawiać te litery, będę mógł tworzyć nowe słowa, demontować w bardzo łatwy sposób, bez użycia narzędzi. Będą wykonane haczyki, które będą, za pomocą których te litery będą mocowane. Oczywiście jest to bezpieczne, przecież ta litera nie spadnie, trzeba by było ją do góry podnieść i dopiero odhaczyć, żeby ją zdemontować. Zależało mi również na tym, żeby one były odsunięte od ściany z dwóch powodów. Po pierwsze, że myślę, że fajny efekt uzyskamy w momencie, kiedy podświetlimy te litery. Będziemy mogli zamontować pod te litery jeszcze logo, ale również trzeba wziąć pod uwagę, że tu na tej ścianie kiedyś w planach są szafki warsztatowe, narzędziowe, które będą odsunięte również od ściany, no bo szafka będzie miała powiedzmy głębokość 300 czy coś około 300 mm, także ta litera również będzie odsunięta, może nie 300 mm, może mniej, natomiast na pewno nie będzie przyklejona bezpośrednio do ściany. Dobra, ja już nie przedłużam, przechodzimy do filmu.
Dobra, mamy to już za sobą. Logo Stalowego Kanału jest już gotowe, natomiast nie jest to jeszcze wygląd finalny, nie jest to projekt zamknięty. Będzie on jeszcze tutaj w jakiś sposób aktualizowany. Na pewno poprawimy oświetlenie, prawda? Na pewno popracujemy nad tym, żeby jeszcze światłem bardziej wyeksponować te litery, może rzucić cień na ścianę, ponieważ zauważcie, że litery są ponad 20 cm Odsadzone od ściany, więc dając światło z tej strony rzucamy cień na ścianę. Może być fajny efekt, zobaczymy. W tej chwili trudno szukać tego cienia, chociaż nie, coś tam jest widoczne. No sami widzicie, dosyć fajnie to powinno wyglądać, jeżeli popracujemy nad światłem. Nad światłem, również jeszcze popracujemy nad rozmieszczeniem tego napisu. Nie wiem, czy to jest jeszcze ustawienie tych liter takie finalne. Może rozsuniemy, może zsuniemy, może jeszcze na sam początek tego loga trafi no, znaczek YouTube'a, prawda? Czyli nieodłączny element naszego loga Stalowego Kanału. No zobaczymy. A może nasze główne logo Stalowy Kanał zagości gdzieś tutaj po środku? No nie wiem. W każdym razie tak. Ogólnie adaptacja tej ściany jest już zaplanowana. Znika ten regał z materiałem. Natomiast to, co mówię w tej chwili, to są plany dalsze, więc nie trzymajcie mnie za słowo, kiedy to będzie robione i tak dalej, ponieważ nie potrafię wam nawet na to odpowiedzieć. Ale tak jak mówię, znika ten regał, wjeżdża tutaj stół po całości aż do ściany, więc będzie blat roboczy długi, ponad dwukrotnie dłuższy od obecnego. Bardzo mi zależy na takim stole, ponieważ no zwyczajnie nie mieszczę się tutaj, prawda? Nie mieszczę się tutaj na tym stole. Chcę, żeby stanowiska były dwa, no ale nad tym popracujemy. No a tutaj na ścianie planuję tak samo o takiej samej długości jak stół, rząd szafek. Będą to szafki zamknięte i otwarte na przemian, ponieważ jednak cenię sobie wygodę i tutaj komfort pracy, a więc otwarte szafki, czyli forma takiej półki, regału jest również dobra, ponieważ nie musimy otwierać tych drzwiczek, sięgamy z automatu po narzędzia, które potrzebujemy bardzo często. Natomiast te narzędzia, na których zależy nam, aby się nie kurzyły, właśnie je zamykamy i chowamy. Dobra, może z bliska. Tak wygląda napis. Jeżeli chodzi o nity, one są dosyć fajnie widoczne. Naprawdę są dosyć fajnie widoczne. Prawdopodobnie, no nie wiem, ja przynajmniej tu na podglądzie, jak i na zdjęciach, które robię, wygląda to średnio, tak? Z uwagi na to, że zupełnie nie widać tych nitów, to się wszystko zlewa w czarną jedną plamę. Natomiast no faktycznie te nity są widoczne. Są widoczne, jest fajnie. Myślę, że jest dużo lepiej z tym pomalowanym stelażem, prawda? Ponieważ w tej chwili widzimy tylko i wyłącznie napis Stalowy Kanał. Nie ma natomiast niepotrzebnych elementów, które zaburzały kształt oraz no, wygląd tego loga, prawda? Także myślę, że jest spoko.
Jedno jest pewne, ten napis będzie z nami już przez długi czas, będzie on widoczny na filmach, na zdjęciach, będziemy, no myślę, że poprawiło to standard, poprawiło wygląd tej ściany, jak i również wizerunek Stalowego Kanału. Jest to no, reklama dla nas wszystkich, prawda? Dlatego tutaj poczyniłem takie kroki, żeby faktycznie jakoś zagospodarować w zasadzie miejsce ściany takie, gdzie no, nie bylibyśmy w stanie w żaden inny sposób zagospodarować. Montaż, zabudowa jakimiś regałami po sam sufit to wcale nie jest dobry pomysł. Także myślę, że fajnie. Tak jak mówię, to będzie jeszcze inaczej wyglądało w momencie, kiedy wjadą tutaj szafki, wjedzie stół, będzie nieco wprowadzone no, ładu, prawda? Nie podoba mi się bardzo to, co jest pod tym stołem i w ogóle. Dlatego tutaj będziemy jeszcze pracować nad wyglądem. Oczywiście, no aha, no jeszcze jedna rzecz. Tak jak mówię, no wymalowany został stelaż i wpłynęło to naprawdę dosyć mocno w sposób pozytywny na wygląd tego loga, natomiast teraz jednak widać, jak są ściany już brudne. Przez ten cały czas, powiedzmy 3 lat pracy tutaj na stalowym warsztacie, jednak te ściany widać, że no jeszcze szczególnie w zderzeniu z nowo pomalowanym stelażem, który faktycznie jest biały, no może nie jest to farba super śnieżna biel, natomiast no widać, odznacza się nam stelaż. Wcześniej, w momencie, kiedy był niepomalowany, odznaczał nam się na czarno, natomiast teraz odznacza się na biało. <laughs> Widać po prostu ściany, które już wymagają malowania, ale jeszcze się wstrzymamy, tak jak mówię, pierw będę chciał przygotować tutaj wszystkie elementy, które będę potrzebował na zagospodarowanie tej ściany i dopiero wtedy malujemy warsztat, likwidujemy przed malowaniem to wszystko, co tutaj jest widoczne i zaraz po malowaniu montujemy zabudowy. Ale czy to nastąpi w tym roku? Naprawdę nie wiem, chciałbym, ale nic nie obiecuję. Podczas nagrywania korzystam z obiektywu tak zwanego szerokokątnego rybiego oka, a więc wszystkie krawędzie, które są wkoło tego obiektywu, są załamane, są zniekształcone. Natomiast bardzo pozwala mi to na objęcie pewnych szczegółów. Nie muszę tak pilnować kamery, żeby dobrze wykadrować, więc dlatego korzystam z tego obiektywu i korzystał będę. Natomiast on, no niestety zniekształca to logo. No musicie uwierzyć na słowo, że ono jest proste. Dobra, ja nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam na grupę facebookową oraz na Instagrama. Wszystkie linki w opisie pod filmem. No i oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie o nowym wystroju stalowego warsztatu. Do zobaczenia. Cześć!